Cześć, witam Was bardzo serdecznie już w kolejnym, bo czwartym odcinku, w której oczywiście gramy arenę szamanem. No i zaczynamy. Ostatnio mieliśmy duży, duże szczęście, duży fart. Zobaczymy, czy się utrzyma. Jak na razie wszystkich magów, których do tej pory spotkaliśmy, chyba ze wszystkimi wygraliśmy, jeżeli się nie mylę. E, tylko Paladyn nam przeszkodził i, i chyba Czarnoksiężnik? No coś takiego, no nieważne. Było, minęło. Skupmy się na tym, co teraz będzie.
Tral kontra Walera.
A jest Złota Walera.
Zachowaj czujność.
Za zgładziciela!
Karty na start dostaliśmy mocno średnie. Nie zostawiłem żadnej czwórki, chociaż powinienem w sumie, ale chcę szukać tańszych kart. Chcę tańszych kart szukać. No, teoretycznie dostałem, ale nieprzydatne na początkowe tury. Wolałem stronników. Czekamy, następnie spingujemy. Przepraszam, spingujemy yy, Kiełzara raczej. Hmm. No teraz to może jednak nie. Mamy Goblina. Kiełzar może nam się trochę później przydać. A raczej mam na myśli, że monetka może nam się później przydać po prostu.
Masz dla mnie rybkę?
Kiełzara wystawimy po prostu. No, szału nie ma. Totem mocno średni. Aczkolwiek trzask teraz wygląda całkiem elegancko.
Zapisz jak krętowaty gnat.
Niestety trafił. Hmm. Nie chcę się przeciążać. W następnej mógłbym Czenaki zagrać. Sobie po prostu odpuszczę.
Dziękuję.
Ajajaj.
Czelaczki. Zobaczymy, jak odpowie przeciwnik.
Tyle możliwości.
Dostawi kolejnego silnego dosyć stronnika. Nie, full face, czternaście obrażeń. Ojej. No ciekawie, naprawdę ciekawie się zaczyna robić.
Wykryto magię.
Najgorzej, jeżeli nie zabijemy. No siadło idealnie. Jednak ten trzask, kiedy trzeba, to robi swoje. No i tak sytuacja jest mocno nieciekawa. To jest o tyle dobrze, że mamy taunta, którego nie możesz w żaden sposób no, usunąć, czy cofnąć, czy zniszczyć po prostu jakimś zaklęciem.
Hmm.
Ale poziom życia jest po prostu mizerny. Ponownie.
Hmm.
Tak jak właśnie mówiłem, tutaj najważniejsze na arenie jest start. Jak masz dobry start, właśnie jak zjedziesz tak szybko przeciwnika, masz kontrolę na stole, no to, to już jest wygrana, tak?
To zaraz do kogoś wybuchnie.
Oho. I coś jeszcze pójdzie.
Dziękuję.
Okej. No jakoś ogarnę, ogarnęliśmy stół. Teraz mamy czternaście obrażeń na stole. Znaczy możemy zadać wrogiemu witorowi czternaście, a nawet dziewiętnaście. Ale czy tak pięknie będzie, że on nic nie wystawi?
Tak sobie myślę.
A, i zniszczy nam losowego stronnika. Się pytam czemu. Czemu akurat tego musiał zniszczyć? Tutaj oczywiście eksplozja lawy musi polecieć.
Bo musimy osłaniać ten totem. Plus swoje życie też. Więc to jest taka walka trochę na straconej, na straconej pozycji.
Tak sobie myślę.
Lubię najazdy!
Hmm.
Walimy! Ale
Trafiłbyś gościu chociaż raz w twarz. Jeszcze ani jednego damage'a nie zadaliśmy przeciwnikowi.
Tak, władco ognia.
Teraz tak, dlaczego wystawiłem Niszczyciela i Hero Power? Żeby mieć właśnie więcej kreatur, tak? Większą kontrolę na stole. Żebym mógł się tradować, przy okazji też zadawać jakieś w końcu obrażenia na twarz przeciwnika. Bo idzie to naprawdę tragicznie, tak na razie. Oh my god, serio?
Wszystko
dziewięć, tak? To idealnie. Idealnie, mamy taunta, o to chodziło. Naprawdę comeback w tym momencie no, jest możliwy, ale jest też daleki. Przeciwnik dalej ma, jeszcze dobiera kartę oczywiście. Dalej ma, no świetnie. Dalej ma kurczę trzydzieści życia, no.
Na co się gapisz?
Chociaż źle zrobiłem. Nie powinienem niszczyć Yeti, tylko tego drugiego. No ale trudno, już poszło. Już poszło. Co to za karta, którą chcę wystawić?
Mroźne wilki są gotowe.
Eee, pytanie, czy ujdzie, czy nie ujdzie? Chyba ujdzie. Nie ujdzie, kurczę. Teraz ma no lethal, jeżeli nie dobierzemy jakiegoś zaklęcia. O, to jest raczej przegrana, chyba że jeszcze taunt. Też nie.
Na co się gapisz? Walić
To jest niestety koniec. G G.
Gotowe. Wygrana jest twoja.
Tu ma dziesięć obrażeń, osiem, no.
Będę twoją śmiercią!
No jeszcze się pochwalił, że będzie moją śmiercią. No niestety się nie udało, nie udało się wygrać. Trochę szkoda. Bo tak w głębi duszy tam liczyłem na ten comeback, jak miałem osiem punktów życia, no ale ten Town Grizzly mnie załatwił. No cóż, no trudno, na razie mamy cztery wygrane. Dobrze, że nie zero. Zawsze można się tak pocieszać. A to nie jest wcale śmieszne, bo raz miałem tak, że miałem zero wygranych, trzy przegrane. To boli, to boli naprawdę.
Kontra! Uther!
Uuu, teraz ostateczny sprawdzian
Będę walczyć z honorem. Za zgładziciela!
przed nami. Czy uda nam się pokonać Paladyna i zdobyć piątą wygraną, czy odpadamy z areny? To jest dobre pytanie. Zostawię. Zostawię sobie tego taunta. On jest dobry.
Zabiorę cię ze sobą!
Spoko, ziomek, spoko. Zostawiamy teraz oczywiście Goblina. Już czuję, że ten paladyn opiera się na tym, żeby zalać przeciwnika y, z słabymi stronnikami.
Robi się tu gorąco!
Dokładnie. Tak jak widzicie. A zrobimy tak. No to dostarcz. Czy do domu atak i bańkę?
Robi się tu gorąco!
Nie. Ale ma szansę zabić nam totem. I tak też się dzieje. Trudno. U, jeżeli wystawisz srebrytowego czempiona, to możemy łatwo go zniszczyć. To jest dobre, co teraz zrobił. Bo tak czy siak zabijemy. Nawet jak trafię za trzy. No nie, za sześć. Okej. Okay. Robota nie wystawiamy, bo się nie opłaca. Atakować tego gościa też się nie opłaca.
Zwykle wstaję później.
Czekam na rozkaz.
Jak widzicie, tanie stroniki i zalewa nas, zalewa nas, zalewa, cały czas zalewa.
Wykryto magię.
Denerwuje mnie ten ziomek, to się go pozbędę.
Gotowe.
Takie tokeniki niech sobie trzyma. Jeden na jeden nic nie zrobią.
Czuję krew. Mroźne wilki są gotowe.
Aha, no chyba, że ma coś takiego. Shit. Teraz tak trochę mentalnie go nastawiam, że niby mam... E, no wiecie, burzę z piorunami. Co on teraz chce zrobić?
Prawda jest moją tarczą.
Oż ty, mały. Mm. No nieciekawie przez to. Teraz tylko kurczę narzekać, że nie ma się tej karty. E, muszę tak zrobić. Się pozbyć tej babki. Ale to jest chyba i tak G G, z tego co widzę, bo ma równe czternaście, więc muszę mieć taunta. Taunt albo przegrana, przegrana. No dobrze, może tego nie zobaczy. Trudno, teraz już muszę liczyć na farta, że jest ślepy. Albo że nie umie liczyć, może tak, bo ma równe czternaście. Ach. No trochę szkoda, trochę szkoda. No ale to jest paladyn. Trudno. Mamy cztery wygrane. Zobaczymy. Może coś ciekawego nam wypadnie. Gold i gold. No to w sumie nam się zwróciło, nawet zarobiliśmy dwadzieścia pięć, bo pakiet kosztuje sto golda. Więc teoretycznie Not bad. Not bad. Możemy też otworzyć ten pakiet. Tylko ten pakiet to już sam w sobie, nieważne czy zawiera pięć legend, to jest useless, bo te karty, jeżeli wyjdzie ten nowy tryb, to raczej w tym dzikim trybie, gdzie są wszystkie dostępne dodatki, nie będę grał, tylko będę grał w tym standardzie. Więc te karty tutaj się nam nie przydadzą. Bez szaleństw, jak widać. Tutaj zobaczmy jeszcze. Hmm. Odczarować trzeba. Czy jakieś powtórki mamy? Czy mamy, czy nie mamy? Eee, nie mieliśmy tej karty i... Czego jeszcze nie mieliśmy? A. Drogo nie mieliśmy. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Ten jest widać krótszy. <laughs> Niestety arena się skończyła. No ale nie martwcie się, będzie następna na pewno. Golda nam nie zabraknie. Z mojej strony to wszystko, jeżeli chodzi o teraz, o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, na razie.